Cześć, jestem Gadrin i witam w pierwszym odcinku gramy w Resident Evil 5. Dzisiaj jest z nami
Michalek 217.
i będziemy razem grali, jak widać, właśnie w Resident Evil 5. Jest on właśnie osobą, która mi pożyczyła tą grę, dzięki czemu możemy grać razem. Jemu oczywiście pożyczył jego kumpel, no i tak właśnie się zgraliśmy. Okej, nacisnę teraz, zacznę grę, nową grę i normalny invite. No i coś się zacięło, dobra, invite. Jest. I tak, ja na razie obejrzę filmik, potem zaproszę Michalka do gry. Więc zaczynamy. Teraz gra się ładuje, zaraz filmik będzie i wtedy będę siedzieć cicho. Dobra, filmik leci cicho.
Captain DeChant here. We secured the underground route to the coordinates.
I should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists. A new era of bioterrorism descended upon vulnerable countries, shifting the balance of power throughout the region. People in the destabilized areas soon feared another incident like Raccoon City was inevitable. As panic spread, governments of the world turned to the Global Pharmaceutical Consortium, which formed the anti-terrorism unit BSAA. Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the globe.
Welcome to Africa. My name is Sheva Alomar.
Chris Redfield.
Your reputation precedes you, Mr. Redfield. It's an honor.
Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination?
Yes. Tensions are running high ever since the change in government.
I'll bet. Intel says it's a haven for terrorists now.
And are not going to be happy to see an American, BSAA or not. That's why I'm your partner. Help put them at ease.
Well, I'm sure you'll do just fine. Partner.
You okay?
Yeah, sorry. It's nothing. Let's go. Casualties continue to mount over the long years I've struggled. Wondering it's all worth fighting for. I'll find out.
Hey, hey, huyu mgenzi anafanya nini hapa?
You don't have to get touchy. Let's go.
There is one thing I do know. I have a job to do, and I'm gonna see it through.
Okej, gra się ładuje teraz, więc dosyć dramatyczny był to filmik. I tak, Michalek, dobrze mówię?
No.
Więc tak, teraz będziesz musiał się do mnie połączyć. Zgaduję. Czekaj, bo to jeszcze jest taki mniejszy filmiczek. Okej, jesteśmy. I teraz tak.
This is Kirk. Chris, Sheva, can you read me?
Chris here, coming in loud and clear, Kirk.
No.
Czekaj, czekaj.
Yes, we read you.
There's a black market weapons deal going down in Kijuju. That's where Irving will be.
Okej, dobra, to jak się połączyć do ciebie teraz, powiedz mi.
Wchodzisz w home.
Alpha Team.
Tak.
Przyjaciele.
Mhm.
Bierzesz mnie.
Dobra, dołączam cię, dobra, już wiem, po prostu myślałem, wystarczyło powiedzieć, że muszę cię dodać. Sekundka, bo coś mi się tutaj wcisnęło, dobra. I dodaj do gry.
<laughs>
Has already infiltrated the area, and you will be going in as backup.
I czekam, aż dołączysz, więc dołączaj.
Rendezvous with your contact at the butcher's shop.
Dołączam.
I co, ty będziesz tą dziewczyną, tak?
You can gear up and get briefed on the mission there.
Tak, tylko musisz... Wyświetliło ci się, że chcę dojść?
Słucham?
Roger that.
Copy.
Tak, tak.
Over and out.
Escape klikasz.
Znaczy nie. Tu pokazuje, że pojawi się w następnym checkpoincie. A poczekaj, czekaj. No... To co?
To możesz sam nawet przejść tam kawałek, nie?
A co mam zrobić, żeby cię dodać? Bo też piszę, że chcesz dołączyć.
Escape.
Mhm.
I tam było chyba uruchom ponownie, czy jakoś tak.
Restart, okej. Dobra, restartuję. I teraz się filmik jeszcze raz pojawi, tak?
No, teraz ja już wbiję.
Okej, to... O, jest, jesteśmy obaj chyba, dobra.
Dobra, i gotowe. Czekaj,
No, jestem gotowy.
Dobra, gotowe.
Zaczynamy. A, dobra, spoko.
<clears throat>
To ja skipnę teraz szybko te filmiki, żeby nie marnować czasu i gramy od razu, tak?
Mhm.
Okej. Pomijamy je. A, już nie ma tych filmików, jest tylko ten. Dobra, spoko.
No tak.
To i tak go skipniemy. I co, siema. To ty jesteś tutaj?
No tutaj, hej.
This is Kirk. Chris, Sheva, can you read me?
Okej, siema. Okej, to...
Chris here, coming in loud and clear, Kirk.
Czekaj.
Yes, we read you.
There's a black market
Shiftem biegasz.
Spoko.
weapons deal going down in Kijuju. That's where Irving will be.
Mili tubycy.
Ale dziwnie na nas patrzą.
Alpha Team has already infiltrated the area, and you will be going in as backup.
O patrz, biją worek po ziemniakach.
Rendezvous with your contact at the butcher's shop.
No jak?
Brrr. Czemu tak na nas patrzą, jakby kurde, nie wiem.
You can gear up and get briefed on the mission there.
Co ty? A, ja wiem, dlaczego oni tak na ciebie patrzą. Dobra, cicho, scenka. Okej, jak widzicie, coś się pusto zrobiło w tym miejscu. Wszyscy gdzieś pouciekali. Gdzie musimy iść? Musimy iść do tamtego domku, tak? To chodź. Tutaj do tej buczerni.
I idę już, nie, ścinkę. Gdzie to ja jestem.
Szybko. Dobra, otwieramy drzwi. Puk, puk. Kto tam? Ja. <laughs> Dobra, kolejna scenka.
Good, you're both here. Come.
Mi się ładuje, już mamy tam wejść, tak?
Mi też.
No. Marcus successfully develops the T-virus from the A nie doczytałem do końca. No niestety.
You too. This way. Maybe because of the new government, but people around here are a little on edge. You should do what you came here to do and go home.
Yeah, they really roll out the red carpet for us Americans.
I have your weapons for you here. Check them.
Uuu. Mamy bronię.
Grab your weapons.
Dobra, pierwszy.
The operation's already started.
Ja pierwszy. O, ale ładny. O, patrz, co mam. Człowieku, patrz. Czekaj, muszę to założyć, tak?
Ekwipunek, no.
Wiem. Patrz, człowieku, patrz, co ja mam. Widziałeś to? Miałem taką spluwę, że o ja.
Widziałem.
<gasps> Patrz, nie przeładowujesz.
Nie jaraj się moją dupą.
Destination coordinate?
Town square's up ahead. Go through there. Alpha Team's waiting at the deal location.
Good.
What do you know about Uroboros?
Mostly just rumors. Something about visions of a doomsday project.
Doomsday sounds about right, and apparently it is no rumor.
You're kidding, right?
You must find a man named Irving. He is our only lead. And be careful out there.
Okej, czyli z tej scenki dowiedzieliśmy się, że jest jakiś projekt, że jest coś do Doomobora, coś takiego i jest to projekt o jakimś końcu świata i podobno jest to ten, i jest to jakaś plotka, ale on nam powiedział, że to tak naprawdę nie jest plotka i że musimy znaleźć kolesia o imieniu Irving i dowiedzieć się od niego więcej.
Aż.
Dobra, to idziemy dalej, tak?
Remember, we're a team. Whatever happens, we stick
A chodź tu, chodź tu.
Czekaj,
together.
Trzymaj spację.
którym się
Don't worry.
Chodź tu.
biło?
I may not be as big as you, but I can still hold my own.
A, okej, dobra, spoko.
Spację trzymasz i walnij w skrzynek.
No dobra, spoko. Boom! I co tu jest? <gasps> Złoto! O losie! O człowieku! Czekaj, dobra. O człowieku, jestem bogaty. Idę, czekaj, idę kupić sobie czekoladę.
Mamy 200.
Czekoladę. O! Ale smakowity. Apetytu mi dodało nawet. O, tam jest kto. Widziałeś, tam jest koleś taki, poszedł sobie. Uuu, trzeba.
No dobra, idź przodem, bo będziesz miał taką scenkę.
Co tu jest, co tu jest? W tym worku nic nie ma, co nie fair. A jak tam weszłeś? A.
Normalnie rąbnąłem drzwi.
A ja nie otworzyłem normalnie. Wiesz, tak wszystkiego nie rozwalaj, co ty?
Chodź, widzisz to? Tu.
Weź wszystkiego mi nie zabieraj, co? Też chcę sobie...
Bierz to.
O! Co to daje? Te kwiatki?
Roślinka lecząca.
Aha, czyli one nas leczą.
Weź ją tutaj.
Okej. Zgaduję, że te roślinki
Naciśnij E.
E? No.
Połącz, to jest łączy jedną weź na drugą, wtedy będziesz miał mocniejszą, ale najlepsza jest kombinacja czerwona i zielona.
Wow, to jest taka po prostu chemia, tak?
Jeżeli chcesz szybciej otworzyć drzwi, to po prostu klikasz dwa razy F. Wtedy kurde walisz skopanie.
Kto tam krzyczał? Ktoś krzyczał.
Człowiek. Chodź tu.
O nie, to był człowiek. Co?
Czekaj, nie pamiętam, jak się gwizdało.
Uuu, straszne.
Muszę zobaczyć.
Gwizdało?
Dobra, teraz będzie filmik, więc wiesz.
Okej, sorry. Nie bij, jeszcze mi się ładuje gra i... Filmik.
Freeze! Are you okay?
Ale mi strasznie spadają FPS w tym filmiku, za co was bardzo przepraszam. Nie wiem, co to powoduje. Ale mniej więcej z tych slajdów obrazków, że tak to mogę nazwać, wiecie, o co chodzi. O nie! O nie! Michalek! On jest... A! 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 Co się dzieje? Gdzie on jest? Gdzie jest? A! A! Uff, zabiłem go! Udało mi się, zabiłem go. Jestem świetny. Czekaj, ale czekaj, bo mi strasznie spadają FPS-y. Zaraz do was wrócę, tylko zrestartuję nagrywanie. Czekajcie.
Ja ciebie słyszę, tylko że mam ten.
Dobra, jestem i już jesteśmy i... Okej, już nie powinno mi spalić tak FPS-y. Dobra.
Tutaj chodź, chodź, tutaj, chodź, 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 chodź.
Gdzie? A tu! A przecież to tędy wyszliśmy.
I dwa razy naciśnij F, dwa razy.
<laughs> Nacisnąłem dwa razy F. Ale coś nie zadziałało. O, ja to rozwalę. Ja to rozwalę, chociaż nic nie rozwalić, tak? Nie rozwalę nic. Spoko, spoko. Gdzie ty weszłeś? A tym oknem skoczyłeś, tak? O, pry.
Tak.
Dobra. I to uwaga i hop! Auć! Ała! Połamałem sobie palec u nogi. <gasps>
Uciekaj.
Ej, to są w sumie zombie, tak?
Tak, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Już, już, już. Trochę mam beznadziejnie ustawioną częstotliwość myszki.
Ubijaj to, ubijaj.
Dobra. Dobra, to my się już żegnamy, Michalek, bo już nagrywamy tak mniej więcej 15 minut.
Come in, Kirk. The locals were hostile and we had to use force.
Więc cóż, czekaj.
No, cześć.
We don't have any contingency plans for this situation, do we, Kirk?
Czekaj.
Roger on the locals, but your orders still stand.
Już koniec?
What does that mean? Was HQ expecting this?
No cóż, dziękuję za oglądanie. Czekaj, bo to jest granat. Mam nadzieję, że wam się spodobało, więc zachęcam was do komentowania, oceniania oraz subskrybowania. Do zobaczenia.